Witam wszystkich. Tematem dzisiejszego odcinka jest łowienie i nęcenie przy użyciu czerwonych robaków. Znajdujemy się dzisiaj na dosyć płytkim kanale. Głębokość tutaj wynosi około półtora, może dwa metry. I w łowisku tym dominują przede wszystkim leszcze. Dzisiaj spróbujemy łowić leszcze właśnie przy użyciu tylko i wyłącznie czerwonych robaków. To będzie moja jedyna przynęta haczykowa, tuż obok kastera i bardzo śladowej ilości jokersa, którą ze sobą zabrałem. Jest to po prostu pozostałość po ostatnich zawodach Grand Prix Polski. Ten jokers ma tydzień, ale trzyma się w bardzo dobrej kondycji. Będziemy łowić na krótkim dystansie. Kanał ma szerokość powiedzmy dwudziestu metrów. Tutaj na miejscu, w którym siedzę, no akurat przede mną są trzciny, trzcinowisko dosyć długie, także tym bardziej ten dystans jest jeszcze bardziej skrócony. I dzisiaj będziemy łowić na skraju właśnie tego trzcinowiska i poszukiwać leszczy przy użyciu wspomnianych wcześniej przynęt. Kaster i czerwone robaki to przynęty, które w połączeniu ze sobą, posiekane razem w jednym pojemniku, tworzą wręcz zabójczą mieszankę do łowienia dużych ryb, przede wszystkim leszczy, ale również bardzo często duże płocie bardzo chętnie podchodzą do tego typu przynęt. I najlepiej jest podawać te robaki w glinie, w czymś, co jest neutralnym zapachowo, ponieważ siekając te robaki, one wydzielają bardzo specyficzny zapach, który nie jest zbyt lubiany przez drobne ryby, przez co działa dosyć selektywnie. Oczywiście może się zdarzyć, że do takiego towaru podejdzie również sumik karłowaty oraz okoń. No jest to w zasadzie nieuniknione, ponieważ sumik, okoń, leszcz to są ryby, które bardzo lubią czerwone robaki i bardzo lubią również siekane kastery. Także będziemy to wszystko razem siekać ze sobą i tworzyć bardzo taką mieszankę, która będzie widocznie pachnieć właśnie tymi kasterami, czerwonymi robakami. To stężenie nie będzie duże, natomiast pozwoli nam na to, żeby zaromatyzować całą tą mieszankę glin, a dokładnie to jednej ziemi torfowej i jednej gliny rzecznej. Będzie to bardzo uniwersalna mieszanka, taka na kanały, na wody muliste jest jak najbardziej super. No i dodatkowo będzie to mieszanka ciemna, co przy łowieniu ryb ostrożnych, w szczególności kiedy one no, mogą nie żerować, będzie na pewno dobrym wyborem. Łowisko tu jest naprawdę dosyć mocno zamulone, także wziąłem to pod uwagę i tą mieszankę glin e, troszeczkę zrobiłem lżejszą właśnie przy użyciu ziemi torfowej.
Jeżeli mieszamy dwie gliny o różnym kolorze, bardzo ważne jest to, aby je ze sobą przetrzeć tuż po wymieszaniu. Najpierw je mieszamy ze sobą, a dopiero później przecieramy. Nigdy odwrotnie, ponieważ wtedy nie uzyskamy takiej jednolitej barwy, jaką mam tutaj w lewej ręce. Tutaj widzicie nieprzetartą glinę i tutaj część jest jasna, część jest czarna. No wygląda to po prostu źle. Pamiętajmy również o tym, żeby gliny do nęcenia gnojakiem siekanym i kasterem pod żadnym pozorem nie dowilżać, ponieważ w kasterze i w gnojakach jest bardzo dużo wody i po prostu ta mieszanka byłaby zbyt mokra, zbyt kleista i moglibyśmy mieć problem z tym, żeby glina szybko z koszyka została opróżniona. Nęcenie będzie bardzo proste, ponieważ no co tu sobie skomplikować, to trzeba zrobić prostą mieszankę glin i po prostu wsiekać robaki. Dużo ważniejsze jest to, ile tego wsiekamy. Co prawda nie mam w ogóle rozeznania, nie wiem, czy ryby są. Wybraliśmy losowe miejsce i no, trzeba po prostu podejść do tego dosyć ostrożnie. Pamiętajmy o tym, że jeżeli wrzucimy zbyt dużo naraz, no to po prostu możemy sobie to łowisko na maksa zabić. Jeżeli ryb będzie niewiele, będziemy mieli duży problem z tym, żeby ryba bardziej chciała zjeść naszą przynętę na haczyku, aniżeli to, co jest w koło. To, co jest w koło, mają tylko zachęcić, bardzo często to powtarzam. No i również później będziemy rybę utrzymywać donęcaniem, ciągłym przerzucaniem, podawaniem kolejnych porcji gliny z dosyć dużymi, selektywnymi robakami. Także na starcie nie podaję dużo. Będzie to dosłownie kilka koszyków, ale będzie to też mieszanka do początkowego etapu wędkowania. Trudno mi co, to, to ocenić, ale jest tu około półtora litra gliny. Może dołożymy jeszcze troszkę, dwa litry i tyle. I do tego siekamy robaki. Na wstępie damy sobie taką porcję kastera. Jest to jakaś jedna trzecia kubka, kubka dotyczki, może być, nie wiem, pudełko niewielkie, obojętne. I czerwonych robaków również damy podobną ilość. No tego nie ma dużo, to, to i tak będzie fajnie pachnieć, a zawsze możemy dołożyć. Ja tych robaków nigdy nie myję. Uważam, że to nie ma sensu, ta ziemia w niczym nie przeszkadza. I siekamy je w miarę drobno, ale nie zbyt drobno. Zaraz wam to pokażę, jak to powinno wyglądać. To jak to powinno wyglądać, zależy oczywiście od was, to jest moja opinia. Te robaczki mają tak powiedzmy centymetr, półtora długości i to wszystko wrzucamy do tych dwóch litrów gliny, którą sobie przygotowałem. O, widzicie, powstała taka zupa, woda. To też dowilży tą glinę.
I będzie mega robaczany aromat. Tak, nie jest to ani zbyt bogate, ani zbyt biedne. No już to pachnie ewidentnie gnojakiem. Do tego dodam śladową ilość rozproszonego jokersa. Tak profilaktycznie. Jako że przyjechaliśmy na leszcze, to myślę, że wypadałoby troszeczkę tego jokersa dać. Możecie zauważyć koszyk, którym nęcę nie jest duży. Jest to zwykły koszyk, którym wędkujemy na co dzień. Duży, normalny koszyk do łowienia. To wystarczy, ponieważ mamy objętościowo mało nośnika, natomiast wszystko jest skoncentrowane no, w niewielkiej ilości gliny. Przy nęceniu gliną nie trzeba mieć powiedzmy tam pięciu litrów i podawać jakichś wałków czy tworzenie dużej plamy. Oczywiście to jest bardzo dobre, ale chyba nie na takich kanałach. Mam, mam takie mieszane uczucia co do tego. Bardziej na łowiskach otwartych, yy, gdzie ryb jest ogromna ilość, wtedy rzeczywiście większe pole nęcenia jest lepsze. Natomiast na takim leniwie płynącym, wąskim kanale, gdzie ryby są płochliwe, wydaje mi się, że lepiej jest troszkę bardziej to skoncentrować. Nęcimy szybko, e, ponieważ podejrzewam, że ryby od razu się nie pojawią, tylko będzie trzeba na nie chwilę poczekać. Jeszcze jedna ważna rzecz, kiedy nabijacie koszyk do wstępnego nęcenia e, i łowicie blisko, nie osiągacie dalekich dystansów, nie skupiajcie się na tym, żeby mocno nabijać. Wystarczy, jeżeli tym bardziej, jeżeli to jest dosyć wilgotna glina, ponieważ robaki nam ją dowilżyły, wystarczy lekkie ściśnięcie i dzięki temu jesteśmy szybsi, nie musimy czekać. Rzucamy, nawet koszyk nie musi opaść do dna, możemy go poderwać tuż nad dnem i fajnie gdzieś tam, tak na powiedzmy troszeczkę większym obszarze to rozłożyć. Mamy pierwszą rybę. piętnaście minut zajęło im, żeby przypłynąć w moje miejsce nęcenia. Nie wiem jeszcze, co to jest, ale wygląda mi to na leszcza.
Leszcz. Pyk. Tak, standardowy rozmiar tego kanału. Leszczyk wziął na taką właśnie przynętę. Jeden duży czerwony robak podzielony na dwie części. Taka przynęta, ona powiedzmy, że uwalnia trochę swoich soczków ze środka i to działa bardzo atrakcyjnie na, na ryby. Dużo bardziej atrakcyjnie niż założenie po prostu jednego czerwonego robaka. Lepiej dać dwa kawałki niż jeden cały. Uuu, piękny. Ryby pojawiły się dosyć szybko. Ta wzięła po dwudziestu ośmiu minutach od zanęcenia. Również na dwa kawałki robaczków. Dużo pojawiło się sporo ocierek. Widać, że ryby się w łowisku pojawiają systematycznie, jest ich coraz więcej, coraz więcej jest ocierek, więcej wskazań. Niedługo skończy mi się moja mieszanka, którą sobie przygotowałem na wstępie. Także niebawem dosiekamy kolejną porcję gnojaka. Może spróbujemy ją troszkę zwiększyć i zobaczymy, jak to wpłynie na nabrania. Jesteśmy tu dzisiaj po to, żeby sobie troszkę też potestować. No bo łowienie takie jako takie jest fajne, ale do pewnego momentu, a w pewnym momencie będzie trzeba sprawdzić coś innego i, i przekonać się, czy to wpłynie pozytywnie, czy negatywnie. Od początku zacząłem wędkować dużym koszykiem, dokładnie tym, którego pokazywałem Wam podczas nęcenia wstępnego. Duży koszyk, ale lekki, to jest trzydzieści gramów. E, taki koszyk dużo lepiej opiera się na mule, on się tak nie zapada. Także to jest pierwsza podstawowa zaleta dużego koszyka nad małym. E, ponadto bardzo rzadko przerzucam, bo dosłownie zrobiłem to, łowię godzinę, a przerzuciłem pięć razy. Za każdym razem zacinając brania, natomiast no tylko trzy ryby udało się wciąć, dwóch niestety nie. I łowię zestawem bardzo prostym, opartym na federgumie, klasycznie, standardowo u mnie. Zawsze jest to federguma, feederlink dla lepszej sygnalizacji brań i posiadam nie szybko złączkę, tylko zwykły krętlik. Po prostu zapomniałem szybko złączek, ale to jest ta sama zasada działania, co przy szybkozłączce. Jako że łowię na gnojaki, to dlatego ten krętlik bądź też szybkozłączka jest tutaj bardzo potrzebny. W przeciwnym wypadku przypon by się cały czas skręcał w momencie ściągania zestawu do brzegu.
A w tym wypadku w pewnym stopniu tego unikamy. Przypon jest cienki, z żyłki zero jedenaście. Mam gdzieś w podświadomości, że jest to dosyć chimeryczne łowisko, także nie chcę się zbytnio wygrubiać, nawet mimo to, że woda tu jest dosyć mętna. A jako że łowię na duże przynęty, bo są to dwa gnojaki, ewentualnie jeden duży przepołowiony na dwie części, to stosuję haczyk rozmiaru szesnaście o bardzo klasycznym kształcie. To jest Hydra I M sześćset jeden. Panowie przepłynęli idealnie przez moje łowisko. Być może za chwilę <laughs> będzie trzeba trochę donęcić. No ale spróbujemy póki co bez donęcania. Wcześniej też przepłynęli w tamtym kierunku i tuż zaraz, jak tylko przepłynęli, to w momencie nastąpiło branie leszcza. Także to tak nie do końca mi przeszkodziło, bardziej pomogło. No ale teraz to już idealnie przez moje łowisko, które nęciłem. No zobaczymy. Dajmy dziesięć minut i zobaczymy, czy coś na tym dnie jeszcze zostało, ponieważ moja mieszanka jest dosyć lekka. No chyba coś siedzi. O! Trąbik. Dno się trochę poruszyło i mniejsza ryba wzięła. O, o! Właśnie w ramach testu założyłem jednego większego gnojaczka, nie przecinając go totalnie nic. Nie mam w ogóle brań. Są ocierki w łowisku, ale ryby całkowicie ignorują moją przynętę. To jest to, co wam wcześniej wspominałem. Taki cały czerwony robak jest dużo mniej atrakcyjny od przepołowionych. Nie wydziela się tyle zapachu z niego. Ryby jakby mają problem z jego lokalizacją. Także zmieniamy to szybko, bo szkoda czasu. Tak po prostu z ciekawości chciałem się przekonać jeszcze na własnej skórze, czy tak rzeczywiście jest. I, i tak faktycznie się stało. Robak jest nieruszony całkowicie. Ale ja go zostawię, tylko go przepołowię i dołożę mniejszego, którego też troszeczkę pomniejszę. Błyskawiczna reakcja. Tuż po zmianie przynęty, nie wiem, pięć minut i jest efekt. Dobra, puszczam go od razu.
Kończy nam się nasza mieszanka, którą zrobiliśmy na początku. Chciałbym teraz podejść bardziej, jeszcze bardziej selektywnie do łowienia, dlatego w tym momencie zrezygnuję całkowicie z jokersa i dam troszkę większe kawałki gnojaka. Zobaczymy, czy, czy to przyniesie dobry efekt. Nie łowimy dzisiaj na wagę, tylko chcemy sobie potestować, posprawdzać. Także na wstępie daliśmy, powiedzmy, dosyć drobne te kawałki gnojaczka, a teraz damy dużo grubsze. Zobaczymy, czy będzie jakiś efekt. Tutaj są też fajne, duże leszcze. Co prawda jest ich no, zdecydowanie mniej niż tych średnich do kilograma, ale może uda się jakiegoś wyselekcjonować. O, chyba największy. Największy leszczyk tego dnia. No, w dalszym ciągu nie jest to dwukilogramowa łopata, ale to już jest taka ryba pod kilogram, fajna. Dała dużo emocji w czasie holu. No, dwa gnojaczki okazują się najskuteczniejsze. Na pojedynczego nie ma takich dobrych efektów. Spróbuję jeszcze grubiej. Może akurat założę jeszcze większy haczyk na żyłce tej samej średnicy zero przecinek jedenaście. Natomiast założę haczyk rozmiaru czternaście, to jest już mój sprawdzony od dawna Kamasan B pięćset dwanaście. On jest troszkę inny kształtem, jest po prostu szerszy. To jest kształt typu wide gape i na niego świetnie się mieszczą duże przynęty. Kanapki, kastery z białymi robakami, gnojaki z robakami. Jest, no po prostu, no mieści bardzo dużo. I spróbuję założyć teraz aż trzy czerwone robaki. Zobaczymy, czy może większa ryba się na to skusi. Wprost przeciwnie. Duża przynęta, mniejsza ryba. Ciekawostka. Spróbujemy raz jeszcze.
No już przez moment myślałem, że trochę przesadziłem z tymi robakami, ale okazało się, że trochę cierpliwości. Musiałem sporo poczekać, no i jest rzeczywiście większy leszcz. No ten już na pewno kilogram waży. No, tak myślałem, że, no, że trochę przesadziłem, bo nic się nie działo w łowisku. Było cierki, ale nie było w ogóle brań. Czekałem, czekałem, czekałem i w końcu się udało. Ale tak, no myślę, że może jednak troszkę przesadziłem i wezmę teraz mniejszy koszyk i odsunę się trochę na bok. E, jakiś z metr na prawo od miejsca nęconego. To będzie tak zgodnie z nurtem dzisiaj. Woda cały czas płynie w prawo bardzo leniwie. I może, może jeszcze jakieś wejdą. Przez cały czas najskuteczniejszą przynętą są dwa gnojaczki. Jak jest jakiś dłuższy, to go trochę odrywam. O, w taki sposób. Teraz mam troszkę mniejsze. Tego leszcza złowiłem na dużo większe, ale spróbujemy w taki sposób. No uspokoiło nam się. Nie wiem, czy to jest efekt przenęcenia, czy może niedonęcenia. Przesunąłem się w prawo. Trzy brania, jedno wykorzystane. Wrzucam dalej, jest echo. <laughs> Także ciężko mi powiedzieć, zmieniłem koszyk na mniejszy. Nie mam nic do stracenia. Troszeczkę mi tu jeszcze w kuwetce zostało. Wynęcę to. No i będziemy powoli kończyć. Zobaczymy, czy to przyniesie efekt pozytywny. Trudno mi powiedzieć, czy po prostu ryby teraz sobie trochę odpuściły żerowanie, czy zwyczajnie my im daliśmy trochę za dużo. Zaraz się o tym przekonamy. Donęcimy i sprawdzimy. O, to nęcenie dało rybę. Natychmiastowo. Małą, co prawda, prawdopodobnie krąpik. Czyli chyba im jednak trochę brakowało.
Kończę na dzisiaj. Powiem szczerze, nie do końca dzisiaj zrozumiałem te ryby. Mam wrażenie, że ogólnie pomysł był dobry. Wstępnie wszystko było zrobione ok, a później coś nie zagrało. Być może rzeczywiście troszeczkę przesadziłem z robaczkami. I to, co wspomniałem na samym początku, żeby nie przesadzić, no sam to po prostu <laughs> zrobiłem, tylko że w dalszej części wędkowania. No, no i niestety nie udało się zbyt dużo tych ryb złowić. Yy, Pierwsze dwie godziny były bardzo fajne. Większość dzisiejszego wyniku udało się osiągnąć właśnie przez pierwsze dwie godziny. Kolejne dwie to już było takie doławianie, było dużo ocierek, natomiast bardzo mało było takich dobrych wskazań, które by sugerowały, że ryba wzięła przynętę. Także no ewidentnie ryby w łowisku były, ale nie do końca były zainteresowane moją przynętą. Być może łowiąc na ochotkę udałoby się dzisiaj zrobić więcej, ale to nie było dzisiaj tematem tego odcinka. Mam nadzieję, że temat tego odcinka Wam się mimo wszystko podobał. Jeżeli wędkujecie w taki sposób, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja się z Wami żegnam i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.